No i mając już całą tą wiedzę z wyrażeń algebraicznych, z wszystkich tych wielomianów, przekształceń i tak dalej, będziemy przechodzić do dowodów algebraicznych, czyli tematu, który na maturze bardzo często się pojawia, no i te zadania trzeba mieć ogarnięte, więc tutaj zrobimy sobie parę zadań maturalnych i zobaczymy, jaki powinien być proces myślowy przy każdym z nich. Zaczynając, takie świeże. Mamy sytuację, że mamy dodatnie A i dodatnie B. I to jest coś, co warto zawsze sobie gdzieś tutaj zapisać, zapisać założenia i piszemy, że A jest większe od zera i B jest większe od zera. Bo jeżeli wiemy, że to są liczby dodatnie, to będzie nam to bardzo dużo pomagać później. No i jeszcze możemy sobie napisać, że B jest różne od jednej drugiej A. To jest kolejne założenie. No i teraz mamy naszą tezę, to jest nasza teza i my chcemy tą tezę jakoś udowodnić, że ona jest prawdziwa. Więc będziemy chcieli ją jakoś przekształcić. Możemy tutaj zapisać, że przekształcamy tezę równoważnie. Przepraszam za to, jak to brzydko napisałem, no ale jest jak jest. No i tutaj, na pierwszy rzut oka, to co powinno nam się nawinąć, to fakt, że tu możemy zastosować wzór skróconego mnożenia, rozpisać sobie ten nawias, po prostu go tak pierdolnąć, nie? Nie będziemy się z nim bawić, bo tutaj mamy a kwadrat b, a tu mamy a b kwadrat, czyli coś nam tam się poskraca i może do czegoś ciekawego dojdziemy. Więc to po prostu teraz zróbmy. Ze wzoru skróconego mnożenia tutaj będzie a do trzeciej dodać trzy razy a do kwadratu razy b, dodać trzy razy a spada potęga o jeden, na naszego drugiego wyrazu ta potęga skacze do góry, czyli na dwójeczkę, czyli będziemy mieli cztery b kwadrat, no i dodać osiem b sześcian. No i to wszystko ma być większe od osiem a kwadrat b, dodać szesnaście a b kwadrat. No i teraz jeszcze posprzątajmy sobie, co tu mamy posprzątać. trzy a kwadrat razy dwa b, no to możemy sobie napisać po prostu, że to jest sześć a kwadrat b. trzy a razy cztery b kwadrat, no to będzie dwanaście a b kwadrat. No i teraz już widzimy, że możemy przerzucić sobie to na drugą stronę i coś nam się tu poredukuje. Czyli będziemy mieli po lewej stronie a do trzeciej, dodać osiem b do trzeciej, większe od osiem minus sześć, czyli dwa a kwadrat b, no i dodać szesnaście minus dwanaście, czyli cztery a b kwadrat. No i spoko, patrzę na to po lewej stronie, a do trzeciej, osiem b do trzeciej, no to może tutaj możemy użyć naszego wzoru na sumę sześcianów. No oczywiście możemy coś takiego zrobić. No jeżeli teraz sobie to zwiniemy, to będziemy mieli a dodać dwa b razy a do kwadratu i teraz z przeciwnym znakiem A B, czyli w naszym wypadku b to jest dwa b, więc będzie dwa a b, no i dodać dwa b do kwadratu, czyli cztery b kwadrat. I to wszystko ma być większe od tego, co mamy tutaj. Ale tu też widzimy, że możemy sobie wyciągnąć wspólny czynnik przed nawias, tak? Żebyśmy tutaj nie mieli takiego potwora. I widzimy, że wspólnym czynnikiem będzie po prostu dwa a b, a w środku zostaje nam z pierwszego a, a z drugiego po prostu dwa b. No i fajnie, bo po lewej i prawej stronie mamy A B. No i myślisz sobie, jak po lewej i prawej stronie jest A B, to możemy sobie to pierdolnąć i tak skrócić. No i teoretycznie jest to prawda, ale zanim coś takiego zrobimy, musimy napisać fakt, dlaczego możemy tak zrobić. Bo zobacz, że to jest nierówność, a jakbyś w nierówności podzielił przez zero, no to nie możesz dzielić przez zero nigdy, nawet jak to jest równanie. A jakbyś podzielił przez liczbę ujemną w nierówności, to trzeba by zamienić ptaka w drugą stronę, no i byłby przypał. Ale my tutaj mamy nasze założenia i fakt, że a i b jest większe od zera, zatem a plus dwa b też będzie większe od zera. Z założeń a jest większe od zera i b jest większe od zera, zatem a plus dwa b jest większe od zera, przez co możemy po prostu to skrócić. Piszemy to tutaj po prostu tak gdzieś po prawej stronie, żeby egzaminator wiedział, że my po prostu skorzystaliśmy z tego faktu, że to jest większe od zera, a nie, że sobie tak z czapy podzieliliśmy. No jak już mamy coś takiego, no to widzimy, że tutaj nam zostaje a kwadrat minus dwa a b, no i to dwa a b możemy sobie przerzucić na drugą stronę, czyli będzie na dobrą sprawę minus cztery a b, no i dodać cztery b kwadrat. I to wszystko ma być większe od zera. Tutaj widzimy, że to jest już typowy wzór skróconego mnożenia na a minus dwa b podniesione do kwadratu większe od zera. No i to już jest prawie koniec, bo my wiemy, że każdy kwadrat jest większy lub równy zero, ale z faktu, że b jest różne od jednej drugiej a, no to tutaj nie może być zera, więc będzie bajlando. I tylko ten fakt jeszcze trzeba na sam koniec zapisać i będziemy w bezpiecznej pozycji w tak zwanym domu. Czyli tutaj jeszcze pod sam koniec piszemy z założeń b różne od jednej drugiej a, zatem a kwadrat minus dwa b też jest różne od zera, a każdy kwadrat liczby rzeczywistej różnej od zera jest oczywiście też większy od zera. No i tutaj możemy napisać jeszcze, zamalować ten kwadracik, no bo to mieliśmy udowodnić, no i wszystko nam się tutaj pięknie zgadza, no i jesteśmy w domu. Kolejny nasz przykładzik, jaki mamy, no to jest jakiś tutaj ułamek i coś tu będziemy mieli znowu udowodnić. Mamy założenie takie, że znowu a i b jest większe od zera. Założenie a większe od zera, b większe od zera, no i jeszcze kolejne założenie to jest a dodać b równe jeden. No i teraz mamy udowodnić coś tego typu. Więc co możemy zrobić? No to przede wszystkim pozbyć się tych ułamków, bo kto lubi ułamki? No nikt nie lubi ułamków, więc znowu przekształcamy, przekształcamy tezę równoważnie. No i teraz chcemy sobie to przemnożyć. Oczywiście musimy napisać teraz fakt, że z założeń a większe od zera i b większe od zera, czego wnioskujemy, że dwa a dodać b też jest większe od zera i a dodać dwa b też jest większe od zera, więc możemy przemnożyć nierówność stronami. Ok, ważne jest, żeby ten fakt tutaj oczywiście zapisać i tutaj w tych dowodach będziemy musieli takie rzeczy pisać, żeby nie było, że to się bierze znikąd. No i teraz w takim wypadku robimy, co mamy robić i jak przemnożymy przez dwa a plus b i a plus dwa b, będziemy mieli taką sytuację. Z pierwszego ułamka zostanie nam a dodać dwa b, z drugiego ułamka zostanie nam dwa a dodać b, no a po drugiej stronie będziemy mieli cztery trzecie, no i tu będzie dwa a dodać b i a dodać dwa b. Ok. Po lewej stronie, jak to uporządkujemy, wychodzi nam, że mamy trzy a dodać trzy b, czyli możemy sobie też trójkę wyciągnąć od razu przed nawias, a po prawej stronie będziemy mieli cztery trzecie i teraz jak sobie to wymnożymy, będziemy mieli dwa a kwadrat dodać cztery a b, dodać a b i na samym końcu dwa b kwadrat. Więc w tym momencie to, co możemy zauważyć, no to tak, a dodać b, no to jest po prostu jeden. Więc tutaj jeszcze sobie dopiszmy z założeń a dodać b jest równe jeden. Zatem tu możemy napisać, że to jest trzy razy jeden. Przemnożymy sobie od razu przez trzy i podzielimy przez cztery, więc tutaj wyjdzie nam dziewięć czwartych. No to skoro wiemy, że a dodać b jest równe jeden, no to możemy od razu napisać, że na przykład a to będzie w takiej sytuacji jeden minus b. I teraz możemy sobie tutaj podstawić to za a, no i będzie pewnie prościej, będziemy mieli jedną zmienną, więc będzie od razu łatwiej. Czyli będziemy mieli tak, dwa razy jeden minus b do kwadratu, dodać, tu będzie pięć a b, czyli będziemy mieli pięć a razy jeden minus b, no i tu będziemy mieli po prostu dwa b kwadrat. Tutaj oczywiście jest pięć b, a nie pięć a, coś mi się tutaj pogrzało. No i teraz to, co mamy tutaj po prawej, po prostu postarajmy się wymnożyć. Będziemy mieli dwa razy jeden minus dwa b dodać b kwadrat. Tutaj będziemy mieli pięć b minus pięć b razy b, czyli minus pięć b kwadrat. No i dodać dwa b kwadrat, czyli w sumie będzie po prostu minus trzy b kwadrat. I jak dalej to posprzątamy, to wyjdzie nam tutaj dwa minus dwa razy minus dwa to jest cztery b, dodać pięć b, czyli na dobrą sprawę będzie po prostu plus b. No i będziemy mieli dwa b kwadrat minus trzy b kwadrat, czyli minus b kwadrat. No i teraz to coś będziemy chcieli jakoś zwinąć do kwadratu. Zobaczymy, czy nam się to jakoś uda. Jak przerzucimy sobie to wszystko na jedną stronę, przerzućmy sobie to wszystko na tą stronę, no bo fajnie jest, jeżeli mamy mieć większe od zera i tutaj przy b kwadrat też będzie plus, więc będzie o wiele łatwiej. Będziemy mieli b kwadrat minus b, no i dziewięć czwartych minus dwa to jest dodać jedna czwarta i to wszystko ma być większe od zera. No i tutaj spoko będzie to, że jeżeli pomnożymy sobie teraz wszystko przez cztery, to będziemy mieli teraz taką bardziej przyjemniejszą postać, bo tu będziemy mieli wtedy nie jedną czwartą, tylko jedynkę, więc będziemy mieli jeden większe równe od zera, a coś takiego to możemy zauważyć, że tu już będzie wzór skróconego mnożenia na dwa b minus jeden podniesione do kwadratu, a to wszystko ma być większe równe zero. A my dobrze wiemy, że kwadrat każdej liczby rzeczywistej jest większy równy zero, więc ten fakt jeszcze tutaj moglibyśmy napisać. Kwadrat każdej liczby rzeczywistej jest większy równy zero, to znaczy, że dla każdego b dwa b minus jeden podniesione do kwadratu musi być większy równy zero. Malujemy kwadracik, no i dowód skończony. Ten film też jest przykładowym materiałem mojego kursu matematyki rozszerzonej, więc jeżeli piszesz maturę rozszerzoną, to ten kurs idealnie Ci się przyda. Więc jeżeli podoba Ci się sposób, w jaki to tłumaczę, chcesz poznać wszystkie działy w ten sposób, do tego oczywiście jeszcze z wieloma zadaniami, no i z całą społecznością moich kursantów, to zapraszam na matura z lewusem kropka p l, tam możesz taki kursik sobie zakupić, a my idziemy do następnych przykładów. Teraz mamy kolejny taki dowodzik, ten już jest o wiele prostszy i jest bardzo szybki.
i przyjemny. No i to też mam nadzieję, że od razu widać. Widzisz coś takiego a w mianowniku. I chcesz się tego a oczywiście z mianownika pozbyć, bo tak jak zawsze, ułamki, my nie lubimy ułamków, próbujemy się ich pozbyć. A jako że to jest nierówność i mamy napisane, że a jest dodatnie i to sobie w założeniach tutaj zapiszemy, to bardzo fajnie, możesz prosto to przemnożyć przez a. No i teraz będziemy dochodzić do czegoś takiego, że będziemy mieli a do sześcianu dodać szesnaście większe równe dwanaście a. Porządkujesz to wszystko na jedną stronę i widzimy, że to jest bardzo prosty wielomian. Więc jeżeli mamy bardzo prosty wielomian, to najlepiej co możemy zrobić, jeszcze mamy no, nierówność, no to po prostu walnąć sobie rozkład tego wielomianu i jakoś go rozłożyć. Więc lecimy znowu metoda złotego strzału. Patrzysz jedynka. jeden minus dwanaście plus szesnaście nie działa. Patrzysz dwójka. osiem plus szesnaście dwadzieścia cztery minus dwanaście razy dwa dwadzieścia cztery, no zero. Dwójka działa. Czyli wiemy, że tutaj na pewno dwójka będzie miejscem zerowym, czyli a minus dwa nam to rozłoży. Teraz tutaj na boku zróbmy sobie sportowego Hornera, czyli dwójka jest miejscem zerowym, nasze współczynniki to jest kolejno jeden, potem przy kwadracie nie ma żadnego, czyli jest zero, potem mamy minus dwanaście i potem jest szesnaście. Jedynkę przepisujemy, dwa razy jeden dać zero to jest dwa, dwa razy dwa to jest cztery, minus dwanaście to jest minus osiem, no i minus osiem razy dwa plus szesnaście daje zero, wszystko się zgadza. Tu nam wychodzi, że to jest a do kwadratu, dodać dwa a minus osiem, to wszystko ma być większe od zera. No i w tym momencie trzeba rozłożyć to. Albo liczysz sobie deltę, albo sprytne oko wie i widzi, że tutaj to się rozłoży na a minus dwa razy a plus cztery, to wszystko większe od zera. No i teraz jest bardzo fajnie, bo widzimy, że tu mamy a minus dwa dwa razy i do tego też moglibyśmy pewnie dążyć, tak? Bo jeżeli teraz zrobimy sobie, że to jest kwadrat, no to już widzimy, że tutaj mamy rozwiązanie podane na tacy. I w każdej sytuacji z wielomianem, gdzie wielomian zawsze ma być większy od zera, no coś takiego by nie musiało być. Ale jeżeli tego nie widzisz jeszcze, to poczekaj, aż narysujemy wykres. Rysujemy wykres naszego wielomianu. Widzimy, że to jest potęga trzecia, więc po lewej stronie będziemy mieli bardzo dużą liczbę ujemną. Zaczynamy od ujemnych, no i nasze miejsce zerowe to jest minus cztery i dwa. No i teraz tak, boom, z minus czwórkę przechodzimy, a w dwójce mamy podwójne miejsce zerowe, więc się odbijamy. No i pamiętamy, że u nas a jest dodatnie, czyli a jest większe od zera, czyli tu jest gdzieś mniej więcej zero. No i nasza funkcja na dobrą sprawę zaczyna się tutaj. Po prawej stronie jest to, co nas interesuje, a po lewej, no to nie jest nasza dziedzina. Więc w ten sposób widzimy, że tutaj, no zawsze to jest większe od zera. Dlatego możemy w tym momencie napisać, że z założeń a jest większe od zera, a wielomian a kwadrat dodać szesnaście przez a większe równe od dwunastu w dziedzinie jest zawsze nieujemny. Ewentualnie można napisać tutaj, że a minus dwa do kwadratu, no to jest kwadrat, więc on zawsze jest większy równy zero, a a plus cztery dla każdego a dodatniego, no też musi być dodatnie, no bo masz liczbę dodatnią, dodasz do niej cztery, no to też będzie dodatnie oczywiście. No a iloczyn dwóch liczb nieujemnych na pewno też jest nieujemny. Więc jedno z tych musisz tutaj zapisać faktów, no i ważne jest po prostu to, żeby gdzieś tam na koniec sprytnie i fajnie uargumentować, że to, co my piszemy, na pewno jest prawdziwe. No i teraz tutaj mamy trochę nieco inne zadanie, bo mamy podane, że x i y to liczby rzeczywiste, nie są, że są dodatnie, ale mamy podane, jaka jest ich suma. Czyli z założeń x dodać y równy cztery, no i mamy jakąś nierówność i mamy wykazać, że x jest równy dwa oraz y jest równy dwa. I widzimy, że tutaj bardzo sprytny jest to, bo znowu będziemy musieli zrobić jakieś porządki, coś wyciągnąć, coś tam może gdzieś skrócić, wyciągnąć przed nawias, coś tego typu, tak? No i patrzysz na to i widzisz, że tutaj jest x kwadrat do wyciągnięcia, a tu jest y kwadrat do wyciągnięcia i dojdziemy do bardzo podobnych chyba rzeczy, tak? Coś takiego musiałbyś zauważyć. Więc piszemy, że przekształcamy, przekształcamy tezę równoważnie. Moglibyśmy też oczywiście zapisać na przykład gdzieś tutaj tą tezę, żeby nikt się nie przyczepił. No to są wiadomo takie niuanse, można powiedzieć, że jeżeli zapisu. Im ładniejszy ten zapis, im taki bardziej formalny, tym lepiej. Ale no też to nie jest coś tego typu, że jeżeli nie napiszesz tego, no to uwalam ci punkty. No nie, ale fajnie jest gdzieś tam to zapisać może. No i teraz widzimy, że z lewej strony można wyciągnąć x kwadrat przed nawias i zostanie nam x minus y. I to wszystko ma być większe od ciągniętego y kwadrat. No i tu będziemy mieli znowu x minus y. Wrzucimy sobie to wszystko na jedną stronę, powiedzmy na lewą. I jak mamy coś takiego, no to znowu wyciągasz przed nawias, tak zwane grupowanie wielomianu, no tutaj nic odkrywczego jak na razie nie zobaczyliśmy. No i teraz tak patrzysz na to i zastanawiasz się, czy może gdzieś tutaj wstawić za x cztery minus y i może coś z tego zrobić? Pewnie byśmy mogli i pewnie też by nam wyszło, ale byłoby tutaj dużo kombinowania. Ale widzimy, że tu jeszcze jest x kwadrat minus y kwadrat, a to jest coś dobrze nam znanego, bo wiemy, że coś takiego to jest wzór skróconego mnożenia na x minus y i x plus y, bam, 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 to jest mniejsze od zera. I teraz tak, widzisz, że tutaj masz x minus y do kwadratu na dobrą sprawę i x plus y większy i to ma być mniejsze równe zero. W tym momencie dopisujemy, że z założeń x dodać y jest równy cztery, więc mamy sytuację, że cztery x minus y, bam, mniejsze od zera. Tą czwórkę nawet możemy sobie skrócić i mamy x minus y kwadrat mniejszy równy zero. No i teraz zobacz, że masz sytuację, że kwadrat jest mniejszy równy zero. No każdy kwadrat jest większy równy zero, więc żeby to się spełniało, to na dobrą sprawę musi być x minus y równy zero. Innej opcji nie widzę. No i tutaj teraz zamiast pisać tej rozprawki użyjemy kwantyfikatora, więc piszemy, że dla każdego x i y należącego do liczb rzeczywistych x minus y podniesiony do kwadratu musi być większy równy zero. Za tym idzie, z tych dwóch sytuacji możemy wywnioskować to, że x minus y musi być równy zero. No i tutaj jeszcze z założeń my pamiętamy, że x dodać y był równy cztery, czyli x to będzie powiedzmy cztery minus y. No i mamy cztery minus y minus y równy zero. Zatem idzie cztery równy dwa y, czyli y równy dwa, a x musi być równy dwa. No i to mieliśmy wykazać, dowodzić, więc tak my Zamalowujemy tutaj prostokącik, no i dowód został wykonany. Taki trochę tricky, bo zobaczcie, że musieliśmy dowodzić, że to jest mniejsze od zera, no ale mamy to. Teraz mamy inny dowód, to już nie jest dowód maturalny, ale też wydaje mi się, że to jest ciekawy dowód, bo to jest dowód na tak zwaną metodę sprzątającą, ja bym ją tak nazwał. Nie mamy żadnych założeń, tak? Mamy tylko udowodnić, że prawdziwe jest nierówne. No i dobra, widzimy, że mamy jakieś kwadraty, boom, tu mamy x do kwadratu, tu mamy y do kwadratu i to jest dwa x. Więc coś takiego od razu powinno nam mówić, że mamy tu jakiś kwadrat. Bo jeżeli coś ma być większe od zera, to my zawsze dążymy gdzieś tam do tego, żeby posprzątać, zwinąć i znaleźć te kwadraty. Jak mamy już kwadraty większe od zera, no to jest bailando. Więc tak, zróbmy coś tego typu. X kwadrat dodać dwa x y, dodać y kwadrat. To jest nasz pierwszy kwadrat, tak? No i tutaj zostaliśmy jeszcze z x kwadrat. I tam zostało dwa x, dwa y, dodać pięć większe od zera. Ok. Więc teraz tak, pierwszy kwadrat po prostu sobie zwijamy. Bum. Czyli tu już mamy załatwione. Teraz tu jest ten kwadrat. Kwadrat jest większy od zera, więc okej, no ale potem nie wiedzielibyśmy, co zrobić z tym. No ale masz x kwadrat i masz dwa x. No to już prawie, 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 nie? Możemy zrobić coś tego typu, że teraz tego x kwadrata z dwa x tutaj zostawimy, no i żeby był tutaj kolejny kwadrat, to potrzebowalibyśmy plus jeden, a my mamy tutaj plus pięć. Więc co za problem, żeby z plus pięć po prostu zrobić plus cztery. Robisz tego typu. No i teraz zwijamy to w kolejny kwadrat, teraz na x minus jeden podniesiony do kwadratu. No i zostaje nam tylko dwa y plus dwa. To musi być większe od zera. No ale niestety w tej pozycji my mamy lipę, bo nie wiemy, czy dwa y plus dwa no, będzie większe od zera. No i co z tym zrobić? No niestety czegoś takiego nie zrobimy. Więc musimy trochę zmienić nasz sposób myślenia i przypomnieć sobie pewną rzecz, o której kiedyś mówiliśmy. Mianowicie było coś takiego, że mieliśmy a dać b dać c podniesione do kwadratu. I to było a kwadrat dodać b kwadrat dodać c kwadrat, dodać A B i dodać A C, no i dodać B C. No i to wszystko oczywiście w podwojonych wersjach, tak? W podwojonych wersjach. Wszystko w podwojonych wersjach. No i my sobie teraz to tutaj wymaszmy. Zastanówmy się, czy możemy tego wzoru gdzieś tutaj użyć, gdzieś tutaj to znaleźć. Jeżeli mieliśmy to w takiej postaci, no to zobacz, że tam my zrobiliśmy sobie coś z jedynką. A co jeżeli byśmy zrobili tutaj sytuację tego typu? X dodać y dodać jeden do kwadratu. No to mamy tak, x kwadrat dodać y kwadrat dodać jeden do kwadratu, czyli jeden, dodać dwa razy A B, czyli dwa x y, dodać dwa x razy jeden, no i dodać dwa y razy jeden. Wow, no i to jest coś, co my tu widzimy, bo jak sobie zaznaczymy, tu mamy x kwadrat, tu mamy y kwadrat, tu będziemy mieli jedynkę, jak rozłożymy, mamy dwa x y, mamy prawie dwa x, tylko ze złym znakiem, no i mamy dwa y. Ok, więc to co my tutaj zrobimy, no to sobie to ustawmy do tej pozycji od razu. Bam, czyli x kwadrat dodać y kwadrat, dodać jeden, dodać dwa x y, no i dodać dwa x i dodać dwa y. Miał być to, to było bailando. To tu mamy minus dwa. No ale jeżeli tutaj mamy minus dwa x, a my chcemy mieć dwa x, no to jeżeli do dwa x od tego odejmiemy cztery x, no to dojdzie to samo, tak? No dojdzie, dojdzie to samo. No i zostało nam jeszcze tam x kwadrat, no i plus cztery z tego co nam zostało. To wszystko większe od zera. No i tu zobaczcie, co się stanie, bo to będzie bardzo fajne. X dodać y, dodać jeden, nam się zwinie do kwadratu, no i zostaje nam x kwadrat minus cztery x i dodać cztery większe równe od zera, a coś tego typu, no to jest po prostu x minus dwa podniesione do kwadratu, większe od zera. No i mamy dwa kwadraty, które są większe równe zero. Tutaj wystarczy napisać suma dwóch kwadratów jest zawsze nieujemna, więc wszystko się zgadza i to należało dowieść. Piękny, piękny dowód. Naprawdę bardzo tricky i pamiętamy jeszcze, że takie wzory też istnieją. No ale wracamy do jakiegoś kolejnego przykładu maturalnego i tutaj mamy no, tak zwany dowód sprzątający znowu. Znowu mamy bardzo dużo tych rzeczy, więc musimy je jakoś uporządkować. Oczywiście zaczynamy, że mamy warunki, no nasze założenia, no to będzie x dodać y większy równy jeden. Na pewno gdzieś to założenie będzie trzeba później wykorzystać i zobaczcie, że nie jest to większe od zera, więc gdzieś musimy o tym pamiętać. No i patrząc na to zadanie, ważne jest to, żeby zobaczyć, w którą stronę my chcemy iść, no tak? No bo najważniejsze jest to, żeby wiedzieć, gdzie idziemy i czy to ma sens. Tutaj mamy to założenie, że x plus y ma być większe równe od jeden. Dlatego będziemy musieli gdzieś poszukać tego wszystkiego, żeby x plus y był większy równy jeden. I chcemy mieć te x plus y i wykorzystamy wtedy to nasze założenie. Więc dobrym tropem, jaki możemy znaleźć, to jest, że tu jest x do trzeciej i y do trzeciej. A my dobrze wiemy, że coś takiego rozkłada się na x dodać y i teraz na x kwadrat z przeciwnym znakiem minus xy, no i dodać y kwadrat. No i tutaj z rzeczy, które nam zostaną, no to zostaje nam jeszcze dwa x y po tej stronie. No i od razu możemy sobie przerzucić wszystko na lewą stronę, tak, bam, bam, bam. I zostaje coś takiego. No i teraz szukamy znowu podobnych części. Jakbyśmy sobie to trochę uporządkowali, no to widzimy, że tutaj ta i ta część to jest to samo i teoretycznie moglibyśmy to wyciągnąć przed nawias. No i te, no i x kwadrat, dwa x y i y kwadrat, oczywiście tu powinien być minus, no to jest prawie ten drugi nawias, więc coś tutaj już nam bangla. No ale dobra, poukładajmy sobie to dobrze, posprzątajmy. Musimy tutaj szukać jakichś podobieństw, więc pójdźmy tym tropem, że widzimy tutaj podobny, podobną część. No i też ten x dać y to jest nasz klucz do rozwiązania na dobrą sprawę. No i tu mamy minus x kwadrat, dodać dwa x, y, no i minus y kwadrat. No i teraz wyciągamy x dać y przed nawias, bo możemy coś takiego zrobić. X dać y wyciągamy przed nawias, a w nawiasie zostaje nam co? X kwadrat minus i minus xy minus xy, czyli minus dwa x y, no i dodać y do kwadratu. A tu nam zostaje co? No to samo. I nawet, żeby ładniej to wyglądało, wyciągnijmy minusa przed nawias, a tu zostawmy sobie x kwadrat minus dwa x y, no i dodać y kwadrat. I to ma być wszystko większe od zera. No i dobra. No i teraz też tutaj mamy to samo coś, co możemy znowu wyciągnąć przed nawias. A to też widzimy, że na dobrą sprawę jest x minus y podniesione do kwadratu, tak? A tutaj powinniśmy to widzieć. Więc żeby się nie pogubić, przepiszmy sobie to jeszcze raz, ładniej. X plus y, x minus y do kwadratu, minus x minus y do kwadratu większe równo od zera. X minus y wyciągamy przed nawias i mamy x minus y podniesione do kwadratu, a zostaje nam x plus y z pierwszego, a z drugiego po prostu minus jeden i to wszystko większe równe od zera. No i teraz, czy to jest większe od zera? No to już stwierdzenie tego jest dosyć proste. Bo mamy najpierw kwadrat, więc kwadrat na pewno jest większy równy zero. No i x dodać y na pewno jest większe od jedynki, czyli to coś całe na pewno z założeń musi być większe równe zero. No to jest kwadrat, więc on też będzie większy równy zero. No i na dobrą sprawę to należało dowieść. Możemy zamalować ten prostokącik. No i jeszcze na sam koniec dowód algebraiczny z mojej matury. dwa tysiące dwudziesty rok. Mamy liczby dodatnie a i b i one spełniają taką równość. I mamy wykazać, że a jest równe dwa b. I teraz jak to robimy? Tutaj jest y, pewien sprytny trik i może najpierw ten sprytny trik zrobimy, ale jak go nie zauważysz, to jest jeszcze szereg innych opcji, w jakie możesz to zadanie zrobić. Zobacz, że jeżeli przepiszemy sobie to, to wyjdzie nam a kwadrat dodać dwa a równe cztery b kwadrat dodać cztery b. I teraz ja tutaj specjalnie zostawiłem miejsce, bo zobacz, że teraz możemy dodać jedynkę do obu stron. Jak dodamy jedynkę do obu stron, to bardzo łatwo i fajnie możemy teraz zrobić wzór skróconego mnożenia tutaj, że będziemy mieli a dodać jeden podniesione do kwadratu równe dwa b dodać jeden podniesione do kwadratu. No i w tym momencie z faktu, z założeń, z założeń, które no wypadałoby gdzieś tam napisać, ale no niech będzie, z założeń a większe od zera i b większe od zera, możemy teraz to spierwiastkować, bo a dodać jeden jest większe od zera i dwa b dodać jeden też jest większe od zera. Więc jak teraz obustronnie my sobie tutaj zrobimy pierwiastek, to wyjdzie nam a dodać jeden, no byłaby wartość bezwzględna z tego, no ale to jest dodatnie wszystko, więc zostaje. No i dwa b dodać jeden. No i w tym momencie jedynki się skracają i wychodzi, że a jest równe dwa b. I tak szybko, pięknie możesz taki dowód rozwiązać. No oczywiście tutaj to wymaga trochę e, takiej sprawności matematycznej i trochę a, pomyślunku i zauważenia tego trika, ale jeżeli byś go nie zauważył, to ci pokażę teraz sposób, który zawsze zadziała w czymś takim. Rzucamy sobie wszystko na jedną stronę. A kwadrat dodać dwa a minus cztery b kwadrat odjąć cztery b jest równy zero. I my teraz to potraktujemy jak funkcję kwadratową, Gdzie a będzie naszą zmienną, a b będzie jakąś stałą, jakimś parametrem, tak? I policzymy sobie wartość a od b. Więc teraz na dobrą sprawę liczymy tutaj deltę. Nasza delta to jest co? No a to jest nasz x tak zwany, więc tutaj będziemy mieli współczynnik b, tutaj będziemy mieli współczynnik a równy jeden, no a to wszystko to będzie nasz współczynnik c. My po prostu traktujemy b nie jako zmienną, tylko jako stałą. Więc nasza delta to będzie co? B do kwadratu, czyli cztery, minus cztery razy a, czyli jeden, razy c, czyli minus cztery b kwadrat i minus cztery b. Za tym idzie delta to będzie równe cztery minus ile? Eee, minus szesnaście b kwadrat, a raczej dodać, dodać szesnaście b kwadrat, no i dodać szesnaście b. Ok. Tutaj na dobrą sprawę czwórkę możemy wyciągnąć przed nawias, więc będziemy mieli cztery, jeden dodać cztery b, dodać cztery b kwadrat. Trochę zamieniłem to kolejnością. No i tu już możemy zauważyć, że jeżeli spierwiastkujemy tą deltę, to będzie pierwiastek z czego? Pierwiastek z czterech, a tutaj ten nawias, no to też będzie dwa b dodać jeden podniesione do kwadratu. No i jak już to spierwiastkujemy, to wychodzi nam, że pierwiastek z delty to będzie dwa razy pierwiastek z tego, czyli dwa b dodać jeden. No i tutaj też piszemy, że z założeń dwa b dodać jeden musi być większe od zera, bo a i b jest dodatnie, prawda? Prawda. No i teraz wystarczy policzyć sobie a. a jeden to będzie minus nasze b, czyli minus dwa, plus pierwiastek z delty, czyli w tym wypadku plus dwa, dwa b dodać jeden i to wszystko podzielić przez dwa. I koniec końców co nam tu wychodzi? Minus dwa plus cztery b i plus dwa przez dwa, no to wychodzi, że a to jest po prostu dwa b. No i teraz jeszcze powinieneś policzyć oczywiście a dwa, tak? Czyli miałbyś minus dwa, minus dwa, dwa b plus jeden podzielić na dwa. No i teraz wychodzi, że to już jest yy, minus cztery b podzielić na dwa, czyli minus dwa b, ale z faktu, że z założeń wiemy, że a jest większe od zera i b jest większe od zera, możemy wnioskować, że a nie może być równe minus dwa b, czyli jedyna odpowiedź to a równe dwa b, co mieliśmy dowieść. No i w ten sposób też mógłbyś coś takiego rozwiązać, tak bardziej po prostu na pałę, bez jakichś właśnie sprytnych sztuczek. Bo zawsze można rozwiązać równanie kwadratowe, gdzie przyjmujemy, że jedna niewiadoma jest zmienną, a druga niewiadoma jest taką stałą i wtedy obliczymy sobie jedną niewiadomą od drugiej, czyli właśnie to, co zrobiliśmy. No i tych dowodów trochę jest, warto być w nich biegłym. Najważniejsze co jest, no to przede wszystkim zrobić masę tych dowodów i połapać te wszystkie takie schematy, takie wkładanie tego x plus Y, x do trzeciej plus y do trzeciej, może jakiś x minus y, gdzieś tam wyłapania tych wspólnych części i jakoś obracania się w tych wyrażeniach algebraicznych, ale jak to zrobisz już, to te dowody nie będą dla Ciebie problemem. I jeszcze na sam koniec chciałem pokazać jedną zależność w dowodach algebraicznych, która czasami może się przydać. Mianowicie musimy wiedzieć, że a kwadrat dodać b kwadrat jest zawsze większe równe od dwa a b. I tak będzie zawsze. I czemu tak jest? No oczywiście wiadomo, czemu tak jest, bo jeżeli teraz przerzucimy sobie dwa a b na drugą stronę, no to będziemy mieli coś takiego większego od zera, no to tutaj to jest a minus b podniesione do kwadratu, no i to na pewno jest większe od zera. No ale o czymś takim warto pamiętać, bo czasami się po prostu przydaje.